Dziękujemy grupie Multivisual, a następna walka to Kraków kontra Poznań.
Oba miasta będą reprezentowali zawodnicy Radosław Domański i Salim Touahri.
Dziękuję, Mareczku, dziękuję bardzo. Już za chwilę kolejna walka Superligi M S W. Poznań zmierzy się z Krakowem. Czekamy na pierwszego zawodnika. I proszę Państwa, przed Państwem Radosław Domański, reprezentant Poznania.
Witam, jestem Radosław Domański. Na co dzień trenuję w Łukowie, ale reprezentuję miasto Poznań. Chciałbym serdecznie zaprosić na Superligę M S W. Zapraszam.
Jako pierwszy wychodzi Radosław Domański, reprezentant Poznania. Ankos Zapasy Poznań. To jego klub, który reprezentuje dzisiaj. Oficjalny rekord zawodowy.
I Radosław Domański zmierza już do naszej klatki, do naszego oktagonu. Zawodnik reprezentujący barwy Poznania. Przypominam, rekord dwa jeden zero. A już za chwilę zjawi się jego przeciwnik w dzisiejszej walce, w drugiej walce Superligi M S W. Witamy Radosława Domańskiego w klatce. I już za chwilę nasze piękne hostesy wprowadzą kolejnego zawodnika, którym będzie Salim Touahri.
Cześć, nazywam się Salim Touahri, reprezentuję klub sportowy Grappling Kraków. trzeciego kwietnia będę startował na Superlidze M S W w kategorii siedemdziesiąt siedem kilogramów. Dam z siebie wszystko i na pewno nie zawiodę kibiców z Krakowa. Trzymajcie kciuki.
Salim Touahri jest reprezentantem Grapplingu Kraków.
Jak widać, zawodnicy są bardzo skoncentrowani.
Radosław Domański, reprezentant Poznania przeciwko Salimu Touahri, reprezentantowi Krakowa. Ostatnie przygotowania. To jest druga walka, druga walka naszej Superligi.
J five? J five, J five. But you can't go in. You're gonna be thrown right out.
Przywitajmy Salima w klatce. Wielkie brawa, proszę Państwa. Salim za chwilę zmierzy się z Radosławem. Poznań kontra Kraków.
Sędzia przywołuje obu zawodników na środek oktagonu.
Teraz sędzia będzie tłumaczył zasady. Pamiętajmy, że mimo wszystko jest to bardzo czysty sport.
Objaśnia zasady i za chwilę rozpoczniemy drugi pojedynek tego wieczoru. SuperLiga M S W, przypominam Państwu, pierwsza kolejka, kategoria półśrednia, limit siedemdziesiąt siedem kilogramów. Narożnik niebieski Radosław Domański oraz narożnik czerwony Salim Touahri. Obaj zawodnicy to zawodnicy parterowi wywodzący się z, ze sportów łapanych, chwytanych, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeżeli będą się wykluczać, cała walka będzie miała przebieg w stójce. Salim do tej pory niepokonany. Piękne kopnięcie wyprowadzone przez zawodnika z Krakowa. Faza badania dystansu przez zawodników. Podejrzewam, że zaraz szybko będą się, gdy tylko obaj się wyczują, dojdzie do wymiany ciosów lub próby obalenia. Piękna praca na, na nogach Salima. Kolejne kopnięcie, low. O, piękna kombinacja, Lew, lewą trafił. Delikatna odpowiedź Radka. Nie zrobiła wrażenia na Salimie. Salim konsekwentnie uderza low kickami i na przemian wyprowadza ciosy górą. Widać, że zawodnik z Krakowa od razu już wyczuł dystans i będzie starał się kontrować ciosy Radosława Domańskiego. Domknięcie dystansu i ponowne kopnięcie Salima.
Bardzo dobra praca na nogach Salima Touahri. I te kopnięcia robią naprawdę wrażenie. Poczerwieniała noga Radosława Domańskiego. Przepuścił cios Salim Touahri i nastawia się na ataki z kontry. Odpowiedź Radosława kopnięciem. Jednak tutaj agresorem tak naprawdę staje, jest zawodnik z Krakowa. To on tak naprawdę tutaj przejął inicjatywę w tym pojedynku i to on dąży do zwarcia. Natomiast Radosław niejako cały czas na piętach wsadzony na pięty. O, widać, że to kopnięcie już w tym momencie napoczęło nogę Radosława. Czyżby taktyka y, była na ten pojedynek zawodnika z Krakowa unieruchomienie Radosława i później skończenie pojedynku przed czasem? Spodziewajmy się kolejnych kopnięć ze strony zawodnika z Krakowa. Przepuścił cios i odpowiedział prawą. O, piękny lewy. Znowu te kopnięcia. Coś czuję, że po tej walce Radosław Domański będzie tą nogę musiał obłożyć lodem. Znowu przepuszczony cios prawy przez Salima Touahri. I kontra. Doszło do obalenia. Salim Touahri z góry. Jest kontrola boczna. Pozycja zapaśnicza. Przejście nogą nad przeciwnikiem. I czy będzie balacha? Nie, jednak nie. Tutaj Radosław zachował się przytomnie i obronił, ale tylko na chwilę technikę kończącą Salima. A, potężne te ciosy zbite z góry. I dojście do siatki. Salim będzie chciał wepchnąć głowę przeciwnika tak, żeby ten nie mógł się ruszać zbytnio i wyprowadzać tam z góry ciosy. A, potężne te lewe ciosy. Inkasuje Radosław. Czwarty, piąty, sędzia przerywa walkę.
Wobec bezsilności Radosława Domańskiego w parterze i dominującej, dominującej postawy Salima Touahri sędzia zmuszony był.
Proszę Państwa, kolejna, druga walka Superligi M S W dobiegła końca.
A werdykt ogłosi Konrad Marszałek.
Sędzia za chwilę podyktuje werdykt. W drugiej walce Superligi M S W wygrał Salim Touahri. Wielkie brawa dla zwycięzcy i wielkie brawa dla pokonanego. Bardzo dziękujemy zawodnikom, a już za chwilę kolejna walka, a zanim to nastąpi, mały artystyczny przerywnik.